Witajcie w krótkim vlogu informacyjnym. Dzisiaj mam zamiar zacząć dwie nowe serie. Znaczy jedną już zacząłem, bo nakręciłem z, jej odci- z niej odcinek, ale czekajcie, poprawię mikrofon. Ale będę zaczynał jeszcze jedną serię, którą podał mi um, jeden z widzów. Tutaj macie jego komentarz. Ale jeśli komuś się nie chce czytać, to po prostu w skrócie. Możecie przysłać mi filmiki na ten link. Tu, tu. Link to jest mail. Na tego maila i raz na tydzień, zobaczymy, ile tego będzie. Będę wybierał najlepsze filmiki i będę je wstawiał w takie top pięć tygodnia moich widzów, czy jakoś to jeszcze nazwiemy. Więc yy, jeśli się to przyjmie, to będzie częściej. Jeśli będzie więcej filmików, to będzie to częściej. Tylko proszę, wysyłajcie mi po jednej akcji, nie jakąś swoją zlepiankę, tylko po jednej akcji. Powiedzmy, że jedna akcja może brać udział raz na tydzień. Tylko wiadomo, jak jednego tygodnia mi to przyślecie, to drugiego tygodnia nie możecie mi przesłać tego samego. Tylko coś innego, jakąś inną akcję, więc zapraszam. Przesyłajcie mi to na maila i na pewno, jeśli to będą fajne place'y, to się to pojawi. Taki króciutki vlog. Udostępniajcie, może będzie więcej ludzi, więc cześć.